Za panem trudny sezon klubowy, czy jakieś wnioski zostały wyciągnięte?
Oj tak, no to na pewno sezon, który każdemu z nas dał wiele doświadczeń. Oczywiście niestety w większości tych negatywnych i takich lekcji na pewno z każdej takiej porażki, a tego było sporo w tym sezonie. Można i trzeba nawet wyciągać wnioski, jeśli chce się być lepszym zawodnikiem, więc na pewno dużo, dużo takich przemyśleń. Oczywiście z którymi no, nie chciałbym się dzielić jakoś publicznie, bo też uważam, że pewne rzeczy gdzieś w drużynie, w klubie lepiej dla klubu niż jak zostaną po prostu w naszym wąskim gronie, ale myślę, że dla każdego taki sezon, gdzie można zrobić rachunek sumienia i się poprawić w przyszłości.
W mediach mówi się, że zostaje pan na kolejny sezon w Zaksie, tak? To prawda?
Jakby ja wolę zawsze poczekać na oficjalne komunikaty klubu, więc chyba nawet nie mogę potwierdzać tego, czy zostaję, czy odchodzę, więc na razie po prostu poczekajmy. Myślę, że jest to kwestia dni i wszystko zostanie ogłoszone.
Zapewne rozmawiał pan z władzami klubu. Czy miał pan przedstawioną jakąś wizję, czy Zaksa w najbliższym sezonie wróci na przykład na szczyt? Czy może tak jak trochę Skra Bełchatów będzie miała kłopoty z powrotem na ten szczyt, no i tak jak ten symboliczny mecz, co razem walczyliście o 9. miejsce, to taki trochę...
Tak. To znaczy takich zapewnień w sporcie no nie da się poczynić. Oczywiście nawet budując skład złożony ze świetnych zawodników, no nie można zagwarantować gry o najwyższe cele. To jest później nasza rola, żeby to wszystko wywalczyć. Oczywiście ja mam zarys składu tego, jak będzie to wyglądało. I oczywiście jeśli wszystko dojdzie do skutku, to Zaksa będzie zespołem, oczywiście <laughs> jeszcze też nie potwierdzając tego, że czy zostaje, czy nie, ale no będzie zespołem, który będzie miał prawo myśleć o tym, żeby bić się o najwyższe cele, ale tak jak mówię, jeszcze trzeba na pewno kilka dni poczekać i będzie dużo więcej rzeczy wiadomo.
Od 2022 roku jest pan pierwszym rozgrywającym reprezentacji Polski. Czy mając z tyłu głowy ten nieudany sezon w wykonaniu Zaksy, miał pan właśnie z tyłu głowy, że może pan trochę spokojnie podejść do tego i ma pan gwarancję, że zostanie powołany i będzie pierwszym rozgrywającym?
O nie, no ja na pewno nie podchodzę do przegranego sezonu z myślą, że w pozytywny sposób przełoży się to na reprezentację. Również wierzę, że w negatywny sposób się nie przełoży, że szybko wszyscy się otrzepiemy i wrócimy do naszej gry. Oczywiście te problemy, które mieliśmy w klubie, to no, w głównej mierze związane były ze zdrowiem, więc wrócić do dobrej formy, przygotować się porządnie, bo oczywiście w tym sezonie to była po prostu taka łapanka, ktoś wracał i od razu musiał jakby po kontuzji, będąc zdolnym do gry, gdzie normalnie jest to poprzedzone jakimś przygotowaniem fizycznym do tego, żeby być w miarę przyzwoitej formie. No w tym sezonie nie było czasu na to, wszystko było dość mocno improwizowane. No i niestety się nie udało. Oczywiście doszły inne problemy, ale to tak jak mówię, no o tym bym nie chciał rozmawiać, więc ja oczywiście z jednej strony, jeśli szukać pozytywów tak na siłę, no to oczywiście jesteśmy tutaj trochę wcześniej. Możemy się może dłużej przygotować, więc może będzie to lepsze przygotowanie niż w tych poprzednich latach, gdzie graliśmy finały Ligi Mistrzów i przyjeżdżaliśmy tak naprawdę na ostatnią chwilę, ale tak jak mówię, no minęło nas też kilka ważnych rzeczy, kilka wyjątkowych meczów, takich właśnie playoffowych w Plus Lidze, czy nawet w Lidze Mistrzów i to są wydarzenia, które budują zawodnika, które rozwijają i mimo tego, że no my mamy sporo takich meczów w swojej karierze już rozegranych, to każdy daje coś innego i nieważne, czy jest wygrany, czy przegrany, to jest to cenne doświadczenie i to nas ominęło. Oczywiście to jest ogromny minus zarówno dla nas, jak i dla klubu, bo w Kędzierzynie każdy oczekuje tego, żeby bić się o najwyższe cele. Może nie zawsze wygrywać, bo tego się nie da, ale gdzieś być wysoko no, w tym sezonie, no poza superpucharem, który wygraliśmy, to za wiele takich szczęśliwych momentów nie daliśmy, ale wierzę w to, że jesteśmy na tyle doświadczeni, na tyle trudnych momentów mieliśmy już w swoich karierach, mimo tego, że ostatnie lata wyglądały dobrze, że szybko się otrzepiemy, przygotujemy się porządnie do grania i pokażemy się z jak najlepszej strony w Lidze Narodów, a kto pojedzie na igrzyska, no to już jest sprawa trenera i jego decyzja.
Czy mogę te słowa odbierać tak, że z lekką zazdrością pan patrzył na to, jak Jastrzębski Węgiel grał w finale Plus Ligi, teraz zagra w finale Ligi Mistrzów? Czy zazdrościł pan trochę kolegom?
Znaczy zazdrością bym tego nie nazwał, oczywiście smutek, bardziej z tego powodu, że nas tam nie ma niż jakakolwiek inna drużyna tam jest, ale no, tak wygląda sport i czasem się przegrywa, czy przegrać też trzeba umieć, no, trzeba spojrzeć w lustro i sobie powiedzieć, że no, Nie dostaliśmy się do playoffów, już nie mówmy tutaj o graniu o najwyższe cele. To oczywiście do końca wierzyliśmy, że mimo tego, że ten sezon był pełen takich ciosów dla nas, gdzie czasami już wyglądało, że może będzie lepiej, ale zaraz my później wracaliśmy do słabszej gry przez różne wydarzenia, czy to sportowe, czy pozasportowe. I do końca wierzyliśmy, że może coś zaskoczy, może coś się zmieni, a my wiedząc, jaki potencjał mamy w drużynie, bo myślę, że każdy sobie zdawał sprawę z tego, że jeśli my jakoś wrócimy do tego, co graliśmy w poprzednich sezonach, to będziemy mieć prawo myśleć o tym, żeby bić się o najwyższe cele, no ale niestety to się nie udało. Mieliśmy jeszcze kilka szans pod koniec sezonu, już grając z topowymi zespołami. No i tego nie wykorzystaliśmy, więc no ciężko twierdzić, że gdybyśmy byli w playoffach, to coś byśmy ugrali, bo tak naprawdę do końca ta siatkówka nie wyglądała z naszej strony tak jak do tego przyzwyczailiśmy.
Karol Butryn w wywiadzie z moim kolegą Maćkiem Piaseckim mówił, że nikt nie chce trafić w playoffach w pierwszym meczu na Zaksę. I to też dość wymowne, no bo byliście bliscy tego, mieliście przebłyski, ale no niestety ostatecznie się nie udało.
Tak, na pewno każdy sobie zdawał sprawę, tak samo my, że sufit mamy bardzo wysoko i jeśli ktoś miałby stworzyć taką niespodziankę, patrząc przez pryzmat tylko tego sezonu, no to mogliśmy byśmy to my. Nie mówię, że tylko my, ale pewnie byłoby to najbardziej prawdopodobne. Tylko tak jak mówiłem wcześniej, no zależało to od nas i tego, czy my wrócimy do swojej dobrej gry. No nie wróciliśmy i do końca sezonu już się nie podnieśliśmy, a to gdzieś podnoszenie się w ciężkich, ciężkich momentach było naszą siłą przez ostatnie sezony i no niestety no my jako drużyna tego nie wytrzymaliśmy. Oczywiście mówię przez wiele, wiele różnych problemów. Na część oczywiście nie mieliśmy wpływu, ale było jak było i niestety skończyło się poza ósemką.
Ostatnie pytanie o Zaksę. Czy takim kulminacyjnym momentem był ten mecz z Projektem Warszawa w końcówce, gdzie prowadziliście 2-0, ale ostatecznie przegraliście 2-3? Bo to tak mi się wydaje, że to mogło, zwycięstwo mogłoby was ponieść, a porażka niestety was jakby tak gwóźdź do trumny dobiła.
Po tym meczu też mieliśmy swoje szanse. Oczywiście nie było wszystko stracone. Gdzieś można patrzeć na ten mecz jako, że była to szansa, żeby wszystko się odwróciło, wygranie za 3 punkty.
ze świetną drużyną na ich terenie gdzieś pewnie w większym stopniu pozwalałaby nam uwierzyć w to, że możemy, że wróciliśmy w jakimś sensie do tego. Ale tak jak mówiłem, no szans było więcej i takich małych momentów tak naprawdę można przez cały sezon znaleźć dziesiątki, gdzie mogliśmy coś zrobić inaczej, a tego nie zrobiliśmy, ale to tak jest w każdym sezonie i trzeba po prostu brać rzeczywistość taką, jaka ona jest i nie ma co za bardzo gdzieś rozpamiętywać i szukać usprawiedliwień, tylko wyciągnąć wnioski i już następnym razem, jak będziemy w takiej sytuacji, to postąpić może trochę inaczej, co pomoże nam wygrać.
Igrzyska olimpijskie w Paryżu, zakładając, że Nikola Grbić pana weźmie, to będą pana pierwszymi igrzyskami w karierze. Jakie emocje panu towarzyszą w związku z tym?
Oczywiście, jeśli dostanę się do tego składu, ale ja już teraz czuję ogromną ekscytację, czuję, że jest to coś wyjątkowego. Nawet te przygotowania do igrzysk, teraz mamy bardzo ciężki czas przed sobą, żeby zbudować tą bazę, która pomoże nam dobrze grać czy to w Lidze Narodów, czy na igrzyskach dla tych wszystkich, którzy na te igrzyska pojadą. Więc jest ekscytacja, jest poczucie takiej ogromnej odpowiedzialności, bo wszyscy sobie zdajemy sprawę, jak cała Polska czeka na medal siatkówki na Igrzyskach Olimpijskich, więc tak, no są może można powiedzieć dodatkowe emocje, ale jakby praca nasza się nie zmienia, bo to, co pokazaliśmy w ostatnich sezonach, szczególnie w tym ostatnim, gdzie wygraliśmy wszystko, co było do wygrania, to dało nam najlepsze potwierdzenie, że idziemy w dobrym kierunku. Dalej chcemy się rozwijać jako drużyna, bo mimo tego, że wygraliśmy wszystko, to jest wiele rzeczy do poprawy i gdzieś w głowie pewnie każdy z nas ma, że te drużyny zrobią krok do przodu, więc my musimy zrobić może nawet dwa, żeby pojechać na igrzyska i tam wywalczyć, mam nadzieję, że złoto.
To są zupełnie inne emocje jak wygrane Ligi Mistrzów z rzędu, Mistrzostwo Polski, wygrana w Mistrzostwach Świata, czy też Mistrzostwa Europy. To zupełnie inny rodzaj emocji panu teraz towarzyszy?
A myślę, że podobny, że jest pewien poziom ekscytacji tego, jak się przyjeżdża na kadrę tutaj do Spały i da się odczuć, że jest to coś dużego, samo bycie tutaj i I jest i możliwość reprezentowania kraju. Wszyscy wiemy, jak dużym zainteresowaniem, jak duże zainteresowanie jest na tą reprezentacyjną siatkówkę. Oczywiście w klubach też, ale to, co się dzieje na reprezentacji, jest to jeszcze coś większego, więc jakby ja tak nie wartościuję tego, jakie emocje mi towarzyszą. Są ogromne. Jest ogromna odpowiedzialność na każdym z nas, bo chcemy przynosić radość wszystkim Polakom i wszystkim tym, którzy nam kibicują, ale ostatecznie to jest sport i to jest granie w siatkówkę i tutaj większej filozofii nie ma i można o tym opowiadać. Oczywiście wielkimi słowami, ale wszystko się toczy na boisku i kiedy już jest ten pierwszy gwizdek, to wszystko wygląda tak samo. I gdzieś ta otoczka musi zniknąć, czy to są igrzyska, czy Mistrzostwa Europy, czy turnieje klubowe, to już jest nieważne, tylko liczy się to, żeby dobrze grać w siatkówkę.
Wspomniał pan, że oczekuje się od was medalu. Czy sądzi pan, że za bardzo pompujemy ten balonik, jeśli chodzi o reprezentację Polski, medal, Igrzyska Olimpijskie?
A nie wiem, no to jakby naturalną częścią gdzieś bycia siatkarzem w Polsce jest to, że oczekiwania zawsze są duże, bo te sukcesy były duże przez ostatnie lata i <laughs> można powiedzieć, że sami sobie to zrobiliśmy, więc myślę, że z nas nikt się nie obraża na to, że wszyscy od nas dużo oczekują, sami oczekujemy od siebie bardzo dużo i myślę, że to jest najważniejsze, że oczywiście kibicom bardzo, bardzo dziękujemy za to wsparcie, które mamy przez ostatnie lata, ale ostatecznie gdzieś my musimy mieć tą umiejętność, żeby odciąć się od tego, co się dzieje dookoła i skupić się na tej naszej grupie, żeby iść do przodu, szczególnie teraz, kiedy będziemy mieć czas może trochę poza kamerami, gdzieś w swoim gronie, żeby ulepszać swoją grę. I tyle. I oczekiwać zarówno od siebie, jak i od kolegów drużyny jak najwięcej, żeby każdy szedł do przodu z każdym dniem i tyle. No, oczekiwania to jest taka nieodłączna część sportu.
Ostatnie pytanie. Czy przełamiemy w końcu klątwę ćwierćfinału?
Ja zawsze, czy jeżdżę na turniej klubowy, czy na reprezentacyjny, jedyne, co mogę zapewnić, to to, że zrobimy wszystko, żeby dobrze się przygotować, i zagrać, ale na wynik wpływa masa czynników i w sporcie, szczególnie w siatkówce, no nie można być niczego pewnym, więc jedyne, co mogę powiedzieć, to że mamy ogromny potencjał, który potwierdzaliśmy już ostatnimi latami i pełne prawo myśleć o tym, żeby nie tylko zdobyć medal, ale również wygrać ten turniej, ale drużyn z potencjałem jest bardzo wiele, a tych medali jest 3, a złoty jest 1, więc walka będzie zacięta. Więc ja zawsze tak podchodzę do turniejów. Oczywiście chcę wygrać każdy mecz, ale zawsze ze spokojem i z szacunkiem do przeciwników, bo na pewno będziemy musieli stawić czoła świetnym zawodnikom i wiele trudnych momentów przezwyciężyć, ale wierzę w to, że to zrobimy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.